Kolonia Dworzec P K P. Następny przystanek. Kolonia Dworzec P K P. Przystanek końcowy. Kolonia Dworzec P K P. Przystanek końcowy.
Halo? Koniec. Halo, wysiadamy.
W dupie to mówię.
Wysiadamy.
Dobrze, wysiadamy już, nie krzycz.
No, chciałbym do domu po pracy też zdążyć.
Co kurwa? Kurwa, co ty pierdolisz, lepiej. Chodź już.
Śpioszek się trafił. No, jeszcze z pretensją, że go budzę, zimno. <clears throat> Śpioszek, kuźwa. Na kopak wylecieć powinien taki ciul. Dobrze, te mikrofony są. Daję po... Daję po uszach. Nie krzycz, nie wysiadam, już nie krzycz.
No i dobra. Pić trzeba umieć, jak to mówią, nie? Pić trzeba umieć. Człowiek za mocno da w gaz, to potem nie wie, gdzie wysiada. Jak to mówią. Dobra, kamerki możemy wyłączyć. To. Bo wszyscy usiedli, nie? Tu się wylogujemy pięknie o czasie. Jak trafię. I zjeżdżamy na bazę. sto czternaście. Pięć kółeczek było zrobione, w tym jedno przez jednostkę wojskową na Demptowie. Zielona strzałka jest, nie ma ludzi, nie ma. I dwa kółeczka na sto siedemdziesiąt trzy jedenaste. I spadamy. Dawno śpiocha nie miałem, no ale się jakiś trafi. Nie wiem, czy on nie wsiadał na yy, Obłużu Centrum. I coś, chyba to ten, i coś pytał o... Czy jadę przez Pogórze Dolne. No to chyba zaspał. No trudno, ale stąd na piechotę nie jest daleko na Pogórze Dolne, tam przez dworzec w Chylonii i potem tam jeszcze kawałeczek i tam gdzieś w miarę. O! Z tym tempem tego gościa i, i stanem, stanem, no to to może do, do, do rana dojdzie. <laughs> Do rana nie, ale normalnie to pewnie tam z pół godzinki, ale to też, no może więcej. Nieważne. <clears throat> Się pije, to się trzeba pilnować, niestety. Jak się troszkę da w gaz, no to lepiej nie siadać w komunikacji. Lepiej stać. Bo może dojedziesz do celu. O, Tesco, likwidują byłe Tesco, już tam burzą, po części zburzone. Pada już nie pada. Jedziemy. Dwa szybkie kółka. No. E, linia ma to do siebie, że no jest długa, bo to ponad godzinę. Mniej więcej tam godzina dziesięć.
Jedno miałem tylko, ogólnie generalnie w zasadzie to miałem dojazdy bez opóźnień. Pierwsze pół kółeczka do Placu Kaszubskiego, no to mnie tutaj przed, na granicy Gdyni z Rumią Toreczek spotkał. No to minus sześć w zasadzie na Placu Kaszubskim miałem. No ale tam potem czasu miałem jeszcze spokojnie pół godziny, bo czego jest trzydzieści sześć minut. No to odjąć sześć, to jeszcze można było sobie postać. Co tutaj jest grane? Ja będę do domu wracał, chciałbym wiedzieć, ale coś tutaj... E, to jakaś tam naprawa, no, konserwacja i coś tam jeszcze innego robią. Żadnych wraków nie zbierają. Ale pogoda brzydka, wiatr, deszcz, deszcz ze śniegiem. A to już najkrótsze dni, zaraz będą się wydłużać. Dzisiaj dwudziesty, za chwilę dwudziesty pierwszy już. dwudziesta trzecia trzydzieści. O, dziewięć godzin. dziewięć godzin pracy dzisiaj. Jeszcze w piątek y, X K sto dziewięćdziesiąt dwa, sto czterdzieści jeden, sto dziewięćdziesiąt dwa. To co miałem wcześniej ostatnio. Ale wy to oglądacie pewnie w piątek, więc już jest po. Także nuda. No dzisiaj tak troszkę mówię coś innego, bo to sto czternaście przez jednostkę wojskową to już nie jechałem, no raz jechałem, jest nagranie zresztą jeszcze starym dwadzieścia osiemdziesiąt dwa. No to mówię, z sześć siedem lat będzie. Też jak już to był luty chyba. Chyba siedemnasty, chyba siedemnasty rok, nie pamiętam, szesnasty, siedemnasty. Dawno. Ale drogi, drogi od, od Demptowa do jednostki wojskowej tam raczej nie tknęli. Eee, wprawdzie zmieniła się, jest więcej dziur. Stan jest straszny, także chyba nie wiem, może to już jakieś takie zabezpieczenie jest przeciwko najeźdźcy jakiemuś. Połamie sobie, nie wiem, rozwali podwozie czy coś na tej drodze. No ale tam w zasadzie są chyba tylko dwa zajazdy w ciągu doby. sto czternaście rano właśnie i po południu. Tak jak tam wojsko pracy zaczyna czy kończy.
No tak, no to co? No to luzik, no odpukać. O, ale tutaj biało, zobaczcie, tu jest biało. No lepiej zwolnimy, bo nie wiadomo, co tu leży na tej ziemi, na tej, na tej drodze. A nie jest to jakieś takie, że błoto pośniegowe, no. Ale lepiej uważać. Nie ma żartów. A jak to zetnie jakiś mróz, przymrozek, to to będzie dupa. Dupa blada, śliska. Oj co? Święta, święta. Zaraz święta. No mówię, w tym miesiącu jeszcze dwa razy. No słychać, że to chlapie po tych nadkolach gdzieś tam, ale lepiej, jak to mówią, dmuchać na zimne. No tutaj rzeczywiście jest zimne, lepiej dmuchać. Troszkę świeci. No mokre, wiadomo, ale skończmy tą pracę spokojnie. No tutaj jest wyżej, tu zawsze inaczej, na tym, na tych właśnie, czy to Witomino, czy Karwiny, tutaj, czy, czy, czy Wielki Gac. To jest zawsze inaczej tutaj. Zawsze chłodniej, zawsze śniegu więcej, albo w ogóle. Niby leży, kurzy się spod, spod kół. Ale też. No minuta mnie nie zbawi, a... A weź człowieku potem leż ranny w tym zimnie, nie możesz się ruszyć. Już rannym to raczej ciepło jest. Co ja gadam? Dobra. Zmęczenie. Jak plecie głupoty. No proszę. Troszkę kurzawe robimy z tyłu.
Nie, nie, nie pokazuje, że był mróz, ale to mówię. Także tego. No i co? No i nic, no mówię, no, no, no. Ktoś tam też zjeżdża na bazę. No nic ciekawego, no co tu strzępić ryja, no. Święta, święta i po świętach. Zwolni, bo jak ten pójdzie bokiem. Kurier. Co on tam, mała ciężarówka. Święta się zbliżają. Trzeba życzyć wesołych świąt. I szczęśliwego nowego roku. Oby byłby, oby był nie gorszy jak ten. Oby byłby lepszy nawet. Chociaż ten się kończy fajnie, wesoło. Ale myślę, że tamten przyniesie jeszcze więcej radości. I tak dalej, i tak dalej. No a w święta, no co, no wiadomo, oby były zakarpiane. Tylko tak zdrowo. Żeby można było przez dwa dni. Żeby nie umierać na drugi dzień. Ja się tam bodajże dwudziestego ósmego do roboty wpisałem, więc można dwudziestego szóstego spokojnie ognia dać. To wyłączymy. A, już też wyłączymy. To wzięte, to zabrane, to spakowane. Brudne te autobusy wszystkie. Pobrudziły się od tej wody, od tej soli, od tego błota. Tej pogody. I tyle no. Jak to mówią. Zleciało. Oby czasami takie troszkę inna, inne zadanka niż, niż zwykle, tam niż częściej się powtarzają, to zawsze to zleci troszkę ten czas inaczej. No praktycznie prawie, że tam jedno kółko zrobiłem, jak było jeszcze widno na sto czternaście, a potem to już troszkę po ciemku nagrane jest, nagrałem ten, ten, ten przejazd do jednostki wojskowej, tak uaktualiz-, uaktualizować, ale tam już się potem szaro bardzo zrobiło ciemno, więc cała praca po cimku. Dobra.
Nie ma co. To najlepszego pod te święta i pod nowy rok. I na razie.